Witam, witam w tą piękną, słoneczną niedzielę i lecimy z drugą częścią odcinka stu aspektów, nad którymi warto pracować, które warto ulepszać. W poprzednim odcinku mm, omówiliśmy sobie pierwsze dwadzieścia pięć i dzisiaj zaczynamy kolejne dwadzieścia pięć i przypominam, że będą jeszcze dwa odcinki poza tym. To co, nie przedłużając, lecimy z kolejną dawką wiedzy. Kolejnym elementem dwudziestym szóstym jest zamykanie gier. Jest to też dosyć istotny element, który tak naprawdę non-stop przegrywa nam gry, ponieważ mamy przewagę w early game'ie, nie wykorzystujemy jej i tak naprawdę przeciwnicy odbijają się i wygrywają. Dalej analiza gry i uczenie się na własnych błędach, analiza nagrań. Jest to naprawdę dobre narzędzie, ale pochłania bardzo dużo czasu. Zdaję sobie sprawy, sprawę, że nie każdy ma ochotę, czas włączać replaye i potem je analizować, dlatego też warto po prostu sobie przypomnieć, co się w tej grze działo i jakieś takie chociaż trzy największe błędy zrozumieć i przejść dalej. Odwrócenie przegrywającej gry. Tutaj chodzi o strategię, jak podejść do gry, w której przegrywamy. W skrócie, wydłużamy grę, farmimy się, odrabiamy złoto i robimy comeback. Dalej jest to zrozumienie, e, run oraz summoner spelli. Mm, jak wiecie, mamy wiele stron, które robią to za nas i jest to w porządku, ale chodzi o to, żebyśmy wiedzieli, co każda runka robi, co daje, kiedy się aktywuje i tak dalej. No oczywiście z summoner spellami jest to samo, ale to jest bardziej oczywiste. Dalej roamowanie, temat bardzo obszerny, każdy wie, o co chodzi. E, Dalej jest to trzydziesty pierwszy punkt, jest to obleganie. Chodzi tutaj bardziej o puszowanie. Mm, moja krótka notatka co do tego jest taka, żebyście puszowali turety w momencie, gdy macie przewagę i możecie to robić. Żeby to nie było na takiej zasadzie, że macie możliwość puszowania pół tureta, a zostawię go, cofnę się i tyle. Bo potem się to odwróci, prawda? E, trzydzieści dwa. Priorytety na mapie, e, czyli oczywiście obiektywy przeróżne. Jest to troszeczkę nawiązanie do oblegania, czyli do puszowania, czyli musicie tak sobie ustalić priorytety na mapie, żeby wiedzieć, co jest waszym następnym celem. Dalej, bycie we własty-, we właściwym miejscu o właściwym czasie. Mm, kurczę, nie wiem, czy nie nagrywałem kiedyś o tym materiał. Jeśli nie, to na pewno ten temat się przewinął przez moje usta i na pewno o tym rozmawialiśmy. Jest to bardzo ważne, żeby wiedzieć, gdzie powinieneś być w danym momencie, w danym czasie. Mm, przykład. Grasz na midzie, puszujesz lane'a, schodzi przeciwny midlaner, robi roama na bota, robi smoka, a ty nie reagujesz. Wiadomo, można za-, można zostać na linii w momencie, gdy wiesz, że jesteś bardzo słaby i puszować, Ale to jest taki może też nieciekawy przykład. Może przejdźmy sobie do late game'u i idziesz jesteś A D carry, idziesz na topa, puszujesz sobie tego topa, gdzie ty jesteś potrzebny na dole, żeby zrobić mm, smoka albo, nie wiem, wziąć inhibitor, tak? Trzeba wiedzieć, co się dzieje na mapie i gdzie być. trzydzieści cztery jest to zabezpieczenie sojuszników. Chodzi tutaj o to, żebyś dbał w miarę o swoich teammateów, ponieważ oni czasami mogą nie ogarniać, co się dzieje na mapie i możesz im po prostu spingować co, gdzie i jak. trzydzieści cztery, przepraszam, trzydzieści pięć, wybór celu w trakcie walki drużynowej, czyli musisz wiedzieć, co jest twoim targetem. Dalej, walka drużynowa. Czy takie walki w ogóle powinny występować? Jeśli tak, to gdzie taką walkę forsujemy, kiedy i tak dalej. Ogólnie walki drużynowe i przeprowadzanie tych walk. Dalej, trzydzieści siedem, opanowanie pingu przed grą, czyli wiadomo, mamy słabe łącze internetowe, nie wchodzimy do gry. Nie obwinianie drużyny, skupcie się tylko na sobie, nie zmienicie waszych sojuszników w trzydzieści minut. Skupcie się na sobie i uwierzcie mi, że wam to po prostu mm, się uda. Śledzenie aktualizacji oraz mety, wiadomo, o co chodzi. czterdziesty pierwszy punkt jest to moment, w którym możesz zająć cel. Jest to tak może troszeczkę napisane nieintuicyjnie, ale chodzi o to, żebyś wiedział, w którym czasie możesz sobie pozwolić na zgarnięcie jakiegoś obiektywa. Przykładowo wiesz, że twój przeciwnik cofnął się do bazy, masz chwilę, żeby spuszować i tak dalej, i tak dalej. Temat także bardzo obszerny. czterdzieści dwa bycie miłym dla sojuszników. Może ktoś się zaśmiać, ale uważam, że to jest bardzo ważny aspekt. czterdzieści trzy koncentrowanie się na sobie. Jest to analogia do tego, żeby nie blamować drużyny. Dalej czterdzieści cztery granie więcej gier. Również prosty schemat, ale działa. czterdzieści pięć oglądanie profesjonalnych gier. Wiadomo, też fajnie to pomaga, daje dużo motywacji. czterdzieści sześć praktykowanie skoków przez ściany różnymi postaciami, czy to flash, czy to jakieś umiejętności właśnie waszych postaci, warto to mieć wyćwiczone. czterdzieści siedem praktykowanie uważności dla lepszego skupienia. Mm, niektóre te mm, tematy są tak napisane dziwnie, ponieważ jest to generowane przez sztuczną inteligencję, ale uważam, że mają sens. Chodzi oczywiście tutaj, żeby grać w stu procentach skupionym. Mam na, jest nagrany odcinek na naszym kanale, możecie sobie go znaleźć i powiem wam, że testowałem to, że jak się gra na takim autopilocie, a jak się gra na takim skupieniu, jest naprawdę bardzo, bardzo duża różnica. czterdzieści osiem, poprawienie umiejętności mechanicznych, wiadomo, grasz więcej gier, musisz też poprawić umie-, im umiejętności mechaniczne. czterdzieści dziewięć, efektywne sterowanie kamerą, też fajny temat, wiadomo, o co chodzi. I pięćdziesiąt, ustawienie idealnych ganków, czyli jak grać jako dżungler, żeby sukcesywność waszych ganków była jak najwyższa. Mam wrażenie, że w tej, w tej drugiej części troszeczkę bardziej się skupiłem na opowiadaniu o tych punktach. Wydaje mi się, że wyszło to nawet troszeczkę lepiej, trochę dłużej, ale za to czytelniej mi się wydaje, że to wyszło. Ok, dziękuję wam bardzo.
E, Nie wiem, czy za dwa tygodnie zrobimy trzecią część, czy po prostu zrobimy e, jakiś inny materiał, żeby takie nie były cztery odcinki pod rząd. Zobaczymy. Tak czy siak dziękuję Ci za oglądanie. Powodzenia na Summoner's Rift.